W tym filmie powiemy sobie od podstaw o insulinooporności. Czym jest, jakie są jej objawy i przyczyny, czy u osób z insulinoopornością obserwuje się zbyt wysoki poziom cukru, tak jak u osób z cukrzycą? Na te i kilka innych pytań odpowiem Wam w tym filmie, więc zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, oglądacie kanał Nie słodzę. Tematem dzisiejszego filmu wyjątkowo nie będzie sama cukrzyca typu pierwszego czy cukrzyca typu drugiego, ale insulinooporność. Z tego powodu możliwe, że wielu z Was widzi mnie po raz pierwszy, dlatego witam Was bardzo serdecznie. Czym jest insulinooporność? Zacznijmy od początku, czyli od tego, czym w zasadzie jest insulinooporność. Co ciekawe, nie jest to jednostka chorobowa. Jest to natomiast zaburzenie metaboliczne, które polega na tym, że komórki naszego organizmu, mięśnie, tkanka tłuszczowa czy hepatocyty, czyli komórki wątroby, są mniej wrażliwe na działanie naszej własnej insuliny. W związku z tym musimy produkować jej więcej, aby utrzymać poziom cukru na właściwym poziomie. Jak to działa? Insulina jest hormonem wydzielanym przez komórki beta wysp trzustkowych. Jej rolę w naszych organizmach można porównać do klucza, który otwiera drzwi do wnętrza komórek, aby mogła się do nich przedostać glukoza, która następnie zostanie zamieniona w energię. Jeżeli w organizmie mamy za mało insuliny albo nasze komórki są odporne na jej działanie, to glukoza nie jest w stanie skutecznie przeniknąć do ich wnętrza. Co wtedy się dzieje? Glukoza krąży we krwi i jest jej coraz więcej i więcej. Co to dla nas oznacza? Oczywiście wzrost poziomu cukru we krwi. Tak się dzieje przy cukrzycy. Ale my dzisiaj nie o cukrzycy, tylko o insulinooporności. Przy insulinooporności organizm jest w stanie produkować insulinę i to właśnie robi. Taka nadprodukcja insuliny jest naszym sposobem na poradzenie sobie z oporem na insulinę. Wyobraźmy sobie system wodociągowy. Na jego początku jest pompa, która stara się pompować wodę ze zbiornika do rury, którą woda będzie doprowadzana do miasta. Okazuje się, że w rurze zaczyna zalegać kamień. Jest go coraz więcej i więcej. Pompa, żeby zapewnić stały dopływ wody, zwiększa moc i zwiększa ciśnienie. Przybywa kamienia, więc pompa musi pracować ciężej i ciężej. W końcu nawet najwyższe obroty pompy nie są w stanie poradzić sobie i ciśnienie wody w domach spada. Bardzo podobnie jest przy insulinooporności. Pompa wody to nasza trzustka, woda to insulina. Kamień we wnętrzu rury to właśnie insulinooporność. Natomiast spadek ciśnienia wody w domach jest analogią wzrostu poziomu cukru we krwi.
Jakie są objawy insulinooporności? Insulina jest bardzo ważnym hormonem w naszym organizmie. Jednak przy insulinooporności mamy jej nadmierną produkcję i w związku z tym możemy doświadczyć szeregu zmian, które są spowodowane właśnie zbyt dużą ilością insuliny. Do objawów insulinooporności należą wzmożony apetyt, przede wszystkim ukierunkowany na słodycze, częste bóle głowy, senność, która nasila się zwłaszcza po posiłkach. Obserwuje się także trudność w obniżeniu masy ciała, łatwy przyrost tkanki tłuszczowej, zwłaszcza tej na brzuchu. Ponadto obserwuje się odstępstwa od normy przy takich parametrach jak ciśnienie tętnicze czy poziom trójglicerydów, a dokładnie ich wzrost. Ponadto mówi się o ogólnym uczuciu zmęczenia, rozdrażnienia i zaburzeniach koncentracji. Co ważne, jednym z często występujących objawów są różnego rodzaju zmiany skórne. Mogą pojawić się między innymi brunatno-szare plamy, a skóra może stać się w niektórych miejscach szorstka i zgrubiała. Najczęściej tego rodzaju zmiany pojawiają się w miejscach zgięcia skóry, jak szyja, kark, okolice ust, oczu, ale również na stopach i rękach. I teraz dochodzimy do tego, co prawdopodobnie widzieliście już w tytule tego filmu, czyli czy jednym z objawów insulinooporności jest podwyższony poziom cukru. No właśnie nie. Dzieje się tak dlatego, że na wczesnych etapach insulinooporności insulina działa na nasz organizm na tyle dobrze, że potrafi on utrzymać poziom cukru w normie. Z tego też powodu tak trudno jest ją zdiagnozować we wczesnym stadium. Jak sami widzieliście, objawy są mało specyficzne i nawet jeżeli wystąpi kilka z nich, no to nadal ciężko jest od razu zgadnąć, że mamy do czynienia z insulinoopornością. Pod tym kątem jest nieco łatwiej przy cukrzycy, bo często wystarczy zbadać poziom cukru na czczo i już wiemy, że jest problem. Jeżeli chcecie zobaczyć film na temat objawów cukrzycy, to możecie obejrzeć film, do którego odnośnik pojawi Wam się teraz tutaj w górnym rogu ekranu. Przy insulinooporności trzeba wykonać trochę więcej badań, ale jeżeli chcecie, mogę poświęcić im osobny film. Możecie dać znać w komentarzach. Etapy rozwoju insulinooporności. Rozwój insulinooporności ma kilka etapów. W pierwszym etapie mamy do czynienia z dużym wydzielaniem insuliny i narastającą opornością na nią tkanek. Glukoza, czyli poziom cukru we krwi, jest natomiast w normie. Przy rozpoznaniu najczęściej stwierdza się poziom cukru w granicach siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu dziewięciu miligramów na decylitr.
W drugim zaś etapie występuje nasilony opór tkanek na działanie insuliny, a także wzrost poziomu cukru. Ten etap nazywany jest stanem przedcukrzycowym. W tym przypadku przy rozpoznaniu stwierdza się glikemię na poziomie sto do stu dwudziestu pięciu miligramów na decylitr. Przy wykonaniu testu doustnego obciążenia glukozą, czyli O G T T, w sto dwudziestej minucie stwierdza się glikemię pomiędzy sto czterdzieści a sto dziewięćdziesiąt dziewięć miligramów na decylitr. W trzecim etapie mówimy już o cukrzycy typu drugiego. Wówczas wydzielanie insuliny spada dramatycznie, co wiąże się oczywiście ze wzrostem poziomu cukru we krwi. Wówczas na czczo stwierdza się poziom cukru wyższy bądź równy sto dwadzieścia sześć miligramów na decylitr, a w teście O G T T w sto dwudziestej minucie poziom cukru przekracza dwieście miligramów na decylitr. Przyczyny insulinooporności. Moi drodzy, skoro już wiemy, czym jest insulinooporność i jakie daje objawy, powiedzmy sobie, co ją właściwie wywołuje. Podobnie jak przy cukrzycy typu drugiego, tak przy insulinooporności do głównych przyczyn zaliczamy otyłość oraz brak aktywności fizycznej i siedzący tryb życia, czyli tak naprawdę największe bolączki współczesnego świata. Szczególnie na rozwój insulinooporności narażone są bardziej osoby z otyłością brzuszną niż osoby z nadmiarem tkanki tłuszczowej na nogach czy pośladkach. Dlaczego? Ponieważ w okolicach talii odkłada nam się tak zwany tłuszcz trzewny, który wytwarza hormony przeciwstawne do insuliny. Zatem im więcej go mamy, tym większy stawiamy opór naszej własnej insulinie. Główny problem, jeżeli chodzi o związek otyłości z insulinoopornością, polega na tym, że one się wzajemnie napędzają. Im większy mamy opór na insulinę, tym większa skłonność do tycia. Im większa tkanka tłuszczowa, tym większy opór na insulinę. Błędne koło. Do innych przyczyn należą również choroby związane z wydzielaniem hormonów, jak nadczynność tarczycy, zespół Cushinga, zespół policystycznych jajników, akromegalia czy na przykład guz chromochłonny. Moi drodzy, jako że jest to pierwszy na moim kanale film poświęcony samej insulinooporności, możecie dać znać w komentarzach, czy chcecie więcej filmów na ten temat. Będzie mi miło, jeżeli oczywiście zostawicie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Dziękuję bardzo. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!